Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję robota sprzątającego Kärcher R C V pięć. Zacznijmy od opakowania i otrzymywanych akcesoriów. Na pewno zaskakuje fakt, że nie mamy tutaj dosłownie żadnych folii. Opakowanie jest kartonowe, nawet ma papierowy uchwyt zamiast zastosowania uchwytu z tworzywa sztucznego, jak to jest w przypadku większości tego typu sprzętów. Poza tym już w samym pudełku wszystkie elementy są zawinięte w papier, co osobiście mega mocno doceniam. No a przechodząc już do zawartości, to po kolei znajdziemy robota sprzątającego, do tego jest stacja ładująca, poza tym przewód do ładowarki, mamy też zapasowy filtr, dodatkową ściereczkę do mopowania, przyrząd do czyszczenia, nie zabrakło także samej podkładki do mopowania, zapasowej szczotki bocznej oraz instrukcji obsługi. W zestawie więc poza akcesoriami do bieżącej eksploatacji mamy zestaw na zapas złożony właśnie z filtra, szczotki i drugiej ściereczki do mopowania. A jak prezentuje się obudowa i jakie elementy w niej znajdziemy? Robot od góry ma standardowo klawisze oraz skaner laserowy do odnajdywania się w pomieszczeniach. Niestandardowo względem innych robotów sprzątających mamy tutaj takie dekoracyjne elementy w kolorze żółtym, które są typowo charakterystyczne dla sprzętów Kärcher. Na górnym panelu mamy też klapkę, pod którą umieszczono pojemnik na nieczystości i warto wiedzieć, że właśnie w tym pojemniku zastosowany został filtr HEPA. Warto zauważyć, że stosunkowo ciężko otwiera się ten pojemnik, więc trzeba się trochę tego nauczyć i wyczuć, jak prawidłowo obsługiwać ten pojemnik. Drugi pojemnik mamy na tyle, tym razem jest on już na samą wodę. Podawana jest ona w sposób elektroniczny, dzięki temu na przykład nie zalejemy podłogi podczas ładowania sprzętu. Do tego pojemnika od spodu przyczepiamy jeszcze podkładkę, na której będzie założona ściereczka. Standardowo najwięcej elementów jest od spodu, ponieważ umieszczono tu czujniki spadnięcia, do tego piny do ładowania, mamy też kółko skrętne, szczotkę boczną, jest także szczotka główna złożona z włosia i gumy, no i oczywiście są także koła napędowe. Pozwalają one przejeżdżać przez niewielkie progi, dodatkowo robot wjedzie bez problemu także na dywany, więc wszystko działa tak, jak działać powinno. Ciekawostką jest to, że na przodzie mamy nie tylko zderzak, który amortyzuje uderzenia, ale także czujniki i kamery do analizowania otoczenia. Za jej pomocą będziemy mogli efektywnie omijać wszelkie przeszkody.
A jak skonfigurować aplikację i jakie funkcje są tutaj dostępne? Do obsługi robota potrzebujemy dedykowanej aplikacji Kärcher Home Robots. Tam po założeniu konta możemy kliknąć na przycisk plusa i wybrać robota, którego chcemy dodać. W naszym przypadku będzie to oczywiście Kärcher R C V pięć. W kolejnym kroku uruchamiamy robota, a następnie przyciskamy oba klawisze na obudowie przez około trzy sekundy. Wtedy powinniśmy usłyszeć komunikat dźwiękowy oznaczający, że została zrestartowana sieć. Następnie podajemy hasło do naszej domowej sieci Wi-Fi, bo bez internetu obsługa nie będzie możliwa. Robota bowiem standardowo sterujemy w taki sposób, że łączy on się z serwerem, z tym samym serwerem łączy się też smartfon, przez którego będziemy wydawać polecenia, na przykład do rozpoczęcia sprzątania. Kolejnym krokiem jest połączenie się z siecią wygenerowaną przez robota. Wystarczy przejść do ustawień, zaznaczyć sieć zaczynającą się od Kärcher i poczekać na nawiązanie połączenia. Potem wracamy do aplikacji, chwilę czekamy na wymianę danych, no i już możemy korzystać z robota. Pełnię możliwości uzyskamy dopiero po uruchomieniu sprzętu. Wtedy pojawi się bowiem taka mapka, na której możemy zaznaczać na przykład, które obszary posprzątać lub po prostu możemy też podejrzeć, gdzie robot ostatnio sprzątał. Dotykając konkretnych pomieszczeń możemy od razu zaznaczyć, w które miejsca robot ma pojechać. Obok mapki jednak mamy możliwość też uruchomienia takich prostokątnych obszarów, które zaznaczymy sobie na mapce, żeby robot tam też pojechał. Poza tym jest pineska z taką strefą do posprzątania przez robota. Działa to naprawdę bardzo dobrze i robot faktycznie odnajduje się i jedzie dokładnie tam, gdzie mu zadamy z aplikacji. Na dole mamy dwie opcje. Jest to standard, czyli po prostu robot pojedzie z taką samą mocą do wszystkich pomieszczeń. Jest także dopasuj, gdzie możemy ustawić dla każdego pomieszczenia z osobna, jaka będzie moc ssania, ilość podawania wody oraz czy mają zostać wykonane pojedyncze czy podwójne cykle sprzątania. Obok tych dwóch trybów mamy jeszcze klawisz, który pozwala na dostosowanie mopowania. Może być to taki tryb energooszczędnego mopowania, czyli robot będzie cały czas jeździł w taki sam sposób, wykonując ruchy w kształcie litery S. Poza tym jest jednak tryb dokładnego mopowania, w którym Kärcher będzie jeździł w taką jodełkę, czyli najpierw pojedzie w jedną stronę, delikatnie się cofnie i pojedzie w drugą stronę, tworząc coś w rodzaju litery Y. Dzięki temu sprzątanie może być nieco bardziej dokładne i pozwoli to na usunięcie nieco więcej plam. Na samym dole mamy jeszcze tryb powrotu do stacji ładującej, uruchamianie lub pauzowanie sprzątania. Jest także klawisz dopasuj, gdzie wybieramy między trzema trybami pracy, czyli albo odkurzanie, albo mycie, albo tryb dwa w jednym. Do tego mamy czterostopniową regulację siły ssania oraz trzystopniową ilości podawania wody. Na górze z kolei mamy informacje na temat ostatniego sprzątania, jest także aktualny poziom naładowania baterii. A w prawym górnym rogu mamy jeszcze trzy kropeczki, gdzie znajdziemy trochę ustawień sprzętu. Po kolei są to rejestry sprzątania, gdzie znajdziemy informacje na temat cyklów, które wykonał nasz robot i po kliknięciu w nie możemy podejrzeć, gdzie i w jaki sposób robot odbył sprzątanie. Niżej mamy listę map, ponieważ urządzenie rozpoznaje różne piętra, więc jak najbardziej sprawdzi się w wielopoziomowych domach. Mamy także wirtualną ścianę czy strefę wyłączenia, czyli możemy zaznaczyć na mapce, gdzie robot ma nie wjeżdżać. Są też wirtualne ściany, przez które robot nie przejedzie. Poza tym jest strefa bez mopowania, czyli obszary, gdzie robot nie będzie pracował na mokro. Czwarta zakładka to praca w obszarze i szczerze mówiąc ta nazwa totalnie nic nie mówi. Po wejściu w nią jednak okazuje się, że jest to nic innego jak edycja map, która pozwala na dzielenie czy łączenie różnych pomieszczeń, jeżeli nie zostanie to poprawnie rozpoznane przez algorytmy. Poza tym możemy też dostosować nazwy do każdego z pomieszczeń, tak żeby nam się dobrze potem korzystało z tych wszystkich funkcji. Niżej znajdziemy harmonogramy, ponieważ możemy ustalić sobie, żeby robot automatycznie włączał się w określone dni i godziny. Jest także tryb wyczyść dwa razy, wtedy zostanie uruchomione takie podwójne czyszczenie przy aktualnym trybie pracy. Szkoda, że to jest tak bardzo schowane, mogłoby być to na ekranie głównym, bo też musimy za każdym razem pamiętać, żeby wejść w ustawienia, uruchomić te opcje, jeżeli chcemy, żeby robot posprzątał dwa razy w jakichś przestrzeniach. Dalej znajdziemy tryb nie przeszkadzać, czyli w jakich godzinach robot nie będzie wznawiał pracy, na przykład po rozładowaniu. Jest szybkie tworzenie map, które pozwala na stworzenie właśnie mapy w aplikacji bez włączania trybu czyszczenia. Możemy także zrestartować mapy, poza tym sprawdzić poziom eksploatacji poszczególnych akcesoriów. Mamy także możliwość znalezienia robota, jeżeli nam by się gdzieś zagubił, wtedy wydobędzie się dźwięk z urządzenia. W ustawieniach robota możemy z kolei dostosować, co będzie się działo po wjechaniu na dywan, czyli może uruchomić się tryb zwiększonej mocy, możemy też omijać dywany podczas mycia. Poza tym fajne jest też to, że automatycznie robot zaznaczy na mapce obszary, w których zostały wykryte dywany. Druga zakładka to inteligentne wykrywanie, które pozwala rozpoznać, co jest na drodze robota i faktycznie to się sprawdza, ponieważ podczas sprzątania są oznaczane chociażby buty, krzesła czy skarpetki, które robot wtedy natychmiastowo będzie omijał. Następnie mamy ustawienia językowe urządzenia, ponieważ z robota wydobywają się komunikaty głosowe, które są nawet w języku polskim. Dostosujemy też głośność tych komunikatów, możemy także zrobić kalibrację pochylenia, jeżeli coś nie działałoby nam prawidłowo. Jest także zdalne sterowanie, czyli takie strzałeczki pozwalające dojechać w konkretne miejsce, co sprawdzi się na przykład przy większych zabrudzeniach. Na samym dole ustawień znajdziemy jeszcze informacje ogólne o sprzęcie, możliwość aktualizacji, przywracanie ustawień fabrycznych, czy na przykład pomoc i informacje o ochronie prywatności. Na koniec omawiania aplikacji dodam, że urządzenie niestety nie współpracuje z Google Home czy Amazon Alexa, więc jeżeli byśmy chcieli korzystać ze sterowania na przykład głosowego, to w tym przypadku nie będzie to możliwe. A jak ten robot sprawdza się w praktyce podczas sprzątania? Sprawdźmy to.
Kärcher R C V pięć ma moc ssania na poziomie pięciu tysięcy paskali. Jest to naprawdę spora moc, którą faktycznie widać podczas codziennych porządków. W zestawie razem z robotem dostałem taki zestaw próbek brudów, do dyspozycji miałem więc kilka nieczystości do wysypania na podłogę i muszę powiedzieć, że faktycznie robot w większości sobie nieźle z nimi radzi. Ziemia czy piasek są wciągane bez totalnie żadnych problemów, podobnie płatki i ryż, chociaż tutaj warto uruchomić już podwójne sprzątanie, ponieważ szczotka boczna czasami może je rozrzucać. Zastrzeżenie jednak mam do pluszu z jednej z próbówek, ponieważ gdy jest on za bardzo zbity i zbyt mocno odstaje od podłogi, to po prostu jest wykrywany jako przeszkoda, przez co robot skutecznie omija miejsce i nie wciąga go do pojemnika. Drobne ale mam także do brokatu, ponieważ tutaj jedno sprzątanie w większości usunęło drobinki, jednak dopiero po czterech sprzątaniach pod rząd podłoga przestała się świecić. Brokat to jednak dość upierdliwy produkt, którego faktycznie trudno pozbyć się z podłogi, więc tutaj nie będę się czepiał jakoś mocno. Usunięcie jest jak najbardziej możliwe, jednak no zapewne nie za pierwszym razem. Ogólnie no czyszczenie sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Praktycznie wszystko z codziennych zabrudzeń usuwane jest za pierwszym razem, a przy większych warto ustawić sobie właśnie to podwójne czyszczenie, co praktycznie załatwia sprawę usunięcia brudów w całym odkurzonym obszarze, łącznie z krawędziami, które robot też ładnie doczyszcza. Jedynie już totalnie w kątach robot sporadycznie zostawia jakieś drobinki, których po prostu nie sięgnął szczotką, co według mnie oznacza, że mogłaby być ona delikatnie dłuższa. Jeśli chodzi o dywany, to tak jak wspomniałem, robot wykrywa je samodzielnie, wtedy zwiększa moc i widać potem takie miejsce także w aplikacji. Jeżeli dywany nie są zbyt wysokie, to nie będzie żadnego problemu z czyszczeniem, wszystko zostanie oczyszczone, wyczesane, dając taki efekt świeżości. Przy długich, gęstych dywanach większość zabrudzeń też usuniemy, mocno są uniesione też włókna w górę, do tego są zebrane takie puszki z dywanu, no ale z drugiej strony śmieci, które głębiej wejdą w dywan, niestety mogą już zostać. Zaskoczyło mnie też to, że robot działa stosunkowo wolno. Około czterdziestometrową przestrzeń roboczą odkurza jakieś pięćdziesiąt minut, a większość robotów przejeżdża ten sam obszar w ciągu maksymalnie trzydziestu. Nie jest to może jakiś wielki problem, jednak no warto odnotować, że nie jest to najszybszy robot na świecie. Jeżeli chodzi o mopowanie, to jest to ok, ale raczej do odświeżania podłóg, a nie do generalnego mycia. Na pewno jednak dla zwiększenia efektywności warto nie tylko wlać wodę do pojemnika, ale także zwilżyć ściereczkę, żeby już na start urządzenie mogło zacząć zbierać brud. Plamy na podłodze, jeżeli nie są zbyt mocno przyschnięte, to są usuwane w większości przypadków. Gdy będą na podłodze już nieco dłużej, staną się bardziej przyschnięte, to może i zostaną usunięte, ale już przy wielokrotnym myciu. Nieco lepiej wypada to w tym trybie dokładnego mycia, jednak dalej nie jest to aż tak perfekcyjne, jak w przypadku robotów z nieco bardziej zaawansowanymi ściereczkami, na przykład myjącymi w sposób obrotowy.
Na pewno jednak zbierzemy więcej kurzu, więcej zabrudzeń, niektóre plamy też zostaną usunięte, więc do odświeżania jest jak najbardziej ok. Jeśli chodzi o czujniki i kamery na przodzie, to faktycznie skutecznie pozwalają one na ominięcie wszelkich przeszkód. I tak naprawdę praktycznie wszystko jest objechane dookoła, o dziwo robot radzi sobie nawet z przezroczystymi przedmiotami, na przykład z taką miską z wodą. W innych robotach sprzątających z kamerą nie zawsze było to tak oczywiste, więc tu spory plus, że te algorytmy w robocie od Kärchera są naprawdę na wysokim poziomie. Kończąc omawianie działania, na pewno trzeba powiedzieć jeszcze kilka słów o baterii. Do dyspozycji mamy pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, co według deklaracji producenta pozwoli zapewnić do stu dwudziestu minut pracy, co jest jak najbardziej osiągalne, nawet nieco dłużej, ale tylko w tym najniższym trybie pracy. Czas stopniowo będzie się skracał wraz ze wzrostem mocy ssania i na tym najwyższym trybie osiągniemy jakieś sześćdziesiąt minut, co i tak nie jest złym wynikiem. Jednak no biorąc pod uwagę to, że robot dość długo sprząta, po jednym ładowaniu w maksymalnym trybie ssania będziemy mogli odkurzyć mieszkania o powierzchni maksymalnie około siedemdziesięciu metrów. Po rozładowaniu urządzenie oczywiście wraca do stacji, nie sprawia to żadnego problemu i faktycznie robot świetnie odnajduje się we wszystkich pomieszczeniach. No dobra, tak więc podsumowując, czy warto kupić robota sprzątającego Kärcher R C V pięć? Według mnie jest to jak najbardziej ciekawa propozycja i delikatnie zostałem zaskoczony, ponieważ jakby nie patrzeć, jest to jeden z pierwszych robotów od Kärchera, no a wiadomo, te pierwsze urządzenia nie zawsze są tak dobrze dopracowane. Tu jednak jest naprawdę nieźle, robot jest bardzo dobry, skutecznie usuwa wszelkie zanieczyszczenia, aplikacja jest funkcjonalna, a wszelkie algorytmy pozwalające na jazdę po pomieszczeniach działają praktycznie bezbłędnie. Robot kosztuje aktualnie około dwa tysiące złotych, co uważam za adekwatną cenę do możliwości tego sprzętu. Jedyne, do czego miałbym się czepiać, to nakładka mopująca no nie jest tak bardzo rozbudowana, jak już obecnie stosowane podkładki z obrotowymi ściereczkami. Do tego wielka szkoda, że nie mamy możliwości zintegrowania z Google Home czy Amazon Alexa. Poza tym jednak uważam, że to naprawdę ciekawy sprzęt, który może sprawdzić się w niejednym domu, a i będzie też wyglądał delikatnie inaczej niż te wszystkie inne roboty sprzątające. A co wy sądzicie o robocie Kärcher R C V pięć? Czy u was by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam także do zapoznania się z pisemną wersją na o i o t kropka p l, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!